Dzień dobry, witam na kreatywnych poczytankach w Bibliotece w Rudkach. W kalendarzu świąt nietypowych w dniu 27 lutego przypada Międzynarodowy Dzień Niedźwiedzia Polarnego. Z okazji tego dnia zapraszam do wysłuchania fragmentu książki pod tytułem Zwierzęta Oli, nie jesteś już sam, niedźwiadku. Nie jesteś już sam, niedźwiadku. Od kilku tygodni Ola koresponduje z Nanukiem, młodym Eskimosem. Dzisiaj dostała dobrą wiadomość. Nanuk zaprasza ją na biegun północny. Ola odkryje krainę wiecznego lodu i śniegu. Po przybyciu na miejsce Ola wita się z Nanukiem oraz z jego dziadkiem, a także z Alaską, psem zaprzęgowym. W czasie, gdy dziadek czesze psa, Nanuk zabiera Olę na przejażdżkę kajakiem. Nagle dziewczynka dostrzega dużą krę płynącą w ich kierunku. Ola wykrzykuje. Tam jest bardzo smutny biały niedźwiadek. Na szczęście dziewczynka ma wspaniały dar. Rozumie język zwierząt. Niedźwiadek płacze. Szukam mojej mamy. Trzeba szybko znaleźć mamę niedźwiedzicę. Ola wciąga niedźwiadka do kajaka i szepce mu do miękkiego jak wełna ucha. Nie jesteś już sam, niedźwiadku. Nagle powierzchnia morza się burzy i z wody wyłania się wielki jak góra grzbiet. Nanuk otwiera szeroko oczy. Ola natychmiast korzysta z okazji, żeby porozmawiać z olbrzymem oceanów. To wieloryb. Co za szczęście! Wieloryb wie, gdzie mieszka mama niedźwiedzica. Pokażę wam drogę. Plusk, plusk. Nanuk z zapałem macha wiosłem, żeby nadążyć za wielorybem. Woda pryska mu w oczy. Nanuk się śmieje. 10 minut później stop. Wieloryb zatrzymuje się przed całkiem zamarzniętym morzem. Niedźwiadek wyskakuje z kajaka. To jest moje duże lodowisko. Mama niedźwiedzica na pewno jest już niedaleko. A co się wydarzyło dalej? Zapraszam do odwiedzenia biblioteki i wypożyczenia książeczki. A teraz zobaczcie, jak zrobić bryloczek w kształcie misia polarnego z filcu. Zapraszam.